Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj będziemy sobie ogarniać taki akumulatorek dziesięć S cztery P do hulajnogi. I to rozkręćmy go. Jeszcze odkręcimy sobie gniazdo. Kurde, tu odkręcenie gniazda nic nam nie da. No, wyłazi w tą stronę. Dobra, to tutaj wypniemy sobie tą wtyczkę i gniazdo powinno puścić. Tutaj ta tasiemka nam jeszcze przeszkadza. To jednak będzie dalej mało. Bo tutaj mamy jeszcze w tej wtyczce tutaj ten kabel czarny. I pasowałoby jeszcze to odkręcić. Też, żeby za dużo zwarć nie narobić. Dobra. To mamy. No nic, to to sobie przykręcimy, żeby nie zginęło. No i pakiecior mamy uwolniony. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym Was zapoznać z nową ofertą firmy P C B Way. Firma ta oferuje kompleksowe rozwiązanie, czyli zajmie się Waszym projektem od początku do końca. Począwszy od przeglądu projektu, poprzez zatwierdzenie projektu, poprzez prototypowanie, obsługiwane są małe partie, produkcja masowa, zapewniana jest logistyka, a tutaj mamy studium przypadku na przykładzie elektrycznego wentylatora podłogowego. Zapraszam do zapoznania się z tą ofertą. Metalowe przedmioty usuniemy z drogi. Zaraz będzie chciał jakieś zwarcie zrobić. I co my tu mamy za konstrukcję? No, tu trochę popękane już mamy. No to nic, ściągnijmy te szyny.
To wszystko. Te szyny wyglądają na symetryczne, ale powiedzmy zaznaczmy sobie, że to było tutaj. Żeby już nie wymyślać, jakby coś tam miało nie pasować. No i tutaj nam się już ładnie rozłazi. To zmierzmy sobie tak z ciekawości te ogniwa. Jak one tu są połączone. Po cztery, dobrze. Napięcia niby dobre. Dobra, sprawdziłem w mailu. To nie tak, że bateria całkiem padła, tylko po prostu ma krótki zasięg, więc napięcia mogą być dobre. Rozbierzmy sobie pakiet. Porobimy sobie trochę fotografii, żeby się za chwilę nie zastanawiać, co gdzie było. Czujniki temperatury wklejone na, na super glue. Ten jakoś ładnie odszedł, ten już nie będzie tak ładnie chciał odejść. No nic, myślę, że najpierw odłączymy sobie B M S a. No dobra, no i ten czujnik temperatury teraz. Może wytniemy go razem z koszulką. O. No i tutaj nam został główny plus i główny minus. No i dobra, B M S a mamy uwolnionego. No, czyli widzimy, jak tu się to nam łączy. Zrobimy sobie coś podobnego, chociaż pewnie troszkę innego.
No i myślę, że będziemy sobie robić po takim jednym pakieciku naraz. Jakie my tu mamy połączenia? No takie troszkę niefortunne. Tak, tu damy blaszkę. Tu damy blaszkę. No tu już nie damy, bo nam dzyndzel przeszkadza. I albo tak, albo usuniemy tego dzyndzla. Chociaż tutaj się to ładnie się wtedy to łączy jedno z drugim, ten pakiecik. Więc chyba nie będziemy sobie tego usuwać. Tu no wejdzie blaszka, to tu wiadomo. Teraz jeszcze to połączenie. Hmm. Czyli tu będziemy musieli coś nakombinować. Tutaj to połączenie. A może to, to sobie to tak puścimy. Hej, i teraz tak. Tu będzie blaszka. Kurde, tam z drugiej strony jest zwarte. Żebyśmy sobie tutaj... Z drugiej strony jest połączone, to żebyśmy sobie tutaj zwarcia nie zrobili. Ale jak sobie zrobimy, to co? Kto nam zabroni? Więc tutaj pewnie będziemy musieli zrobić coś takiego. I teraz możemy to przygrzać albo przylutować. Najpierw sobie rozbierzmy. Kurde, wyrywa z kopytami. I oryginalnie mieliśmy tutaj takie ogniwka L G D B M H jeden jeden osiem sześć pięć. O tak na szybkiego sobie sprawdziłem na pierwszej lepszej aukcji. I on miał nominalnie trzy i dwie dziesiąte amperogodziny i był dziesięcioamperowy.
To resztę sobie już rozbiorę poza kamerą. No jak widać, wszystkie są połączone tak samo. Użyjemy sobie ogniw Samsung trzydzieści pięć E. One wszystkie mają około trzy tysiące dwieście. Tutaj mamy akurat trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt, tutaj trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, czyli będziemy sobie brać po dwie z tego i po dwie z tego. Oczywiście nie trzeba tak się bawić, no ale skoro mam taką możliwość, to tak zrobimy. To przelećmy sobie jeszcze impedancję. Czyli mamy impedancję dziewiętnaście albo dwadzieścia miliohmów, czyli wszystko w najlepszym porządku. Te pozostałe pakieciki już nawiercałem, żeby to jakoś kulturalnie odedrzeć. Może sobie sprawdzimy kilka z ciekawości, ile jeszcze im zostało pojemności. No i tak, tutaj tak jak widzimy, oryginalnie nie było przekładek. My sobie damy przekładki. I tak, będziemy sobie zgrzewać blaszkę do blaszki. Tak tu sobie robię troszkę doświadczeń. I tak zauważyłem, że to się ciut inaczej zgrzewa niż tu blaszka do blaszki, jak jest na ogniwie. Zależy trochę od, od podłoża. Ale zróbmy takie zwykłe ustawienie dwadzieścia sześć. No i tu blaszki nam tak rozrywa. Czyli można powiedzieć, że mamy dwa otwory. Czasami jest na jednej blaszce otwór, czasami na drugiej blaszce. Także na jednej blaszce jeden otwór, na drugiej drugi. No ale sprawdziłem, trzyma się to dobrze. Możemy sobie tak zgrzewać. Więc to będziemy mieć tak. Tu sobie wcześniej zgrzejemy. Nie zgrzewać tego całkiem w powietrzu. I co? I tutaj z tego połączenia jeszcze, jeszcze będzie musiało nam wychodzić tam.
Tu zrobimy sobie takie dłuższe, bo to nie wiadomo, ile nam będzie tego potrzeba, bo raczej będziemy to, nie będziemy to już zgrzewać, tylko tutaj będziemy sobie lutować. No i tak lepiej dać troszkę dłuższą. I to będziemy mieć drugi komplet. No i teraz tutaj, tutaj przedtem blaszka szła tak jakby stąd, a może sobie ją puścimy po prostu stąd. I tak sobie tutaj zrobimy. No, czyli z tej strony będziemy mieć drugi komplet taki sam jak tutaj. No to ja sobie przygotuję troszkę tych komplecików. No to myślę, że jeden sobie już możemy zgrzać. No i tak sobie teraz myślę, że tutaj sobie damy jeszcze takie wzmocnienia na bok. No i myślę, że tak już mogłoby sobie to wyglądać. To widzimy się, jak zrobię sobie tego więcej. No, pakieciory mamy gotowe. No i będziemy sobie je łączyć. No i tutaj widzimy, że łączą się z przewodami. Pewnie przewodu więcej nie wystarczy. Tutaj gdzieś na środku. No i musimy przewidzieć, żeby tak nam się tutaj to zgrało wszystko. No i tak sobie robimy, żeby troszkę tej taśmy tutaj wychodziło tak poza środek. No, coś takiego.
No to możemy sobie już tutaj lutować. To połapiemy sobie to wszystko z tamtej strony, żeby nam się już nie rozlatywało. To on tutaj sobie lata cały, to może skręćmy go, żeby nam nie latał. To ślaczki ślaczkami, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie. No i pakiecior mamy zwarty i gotowy. No to możemy sobie tutaj już przylutowywać B M S a. No to mamy tą numerację, ślaczki, no ale i tak zrobiłem po swojemu. Oczywiście w niczym to nie przeszkadza, bo wszystko biegunowość i tak dalej się zgadza. To podepnijmy sobie głównego plusa i minusa, póki mamy tutaj jakiś dostęp. No dobra, siadło. Tutaj damy sobie taśmę. No to jedziemy dalej. No to sprawdźmy sobie, czy mamy tu jakieś napięcie. Czyli tak, z pakietu wychodzi nam tutaj i tutaj, czyli już na wyjście to będziemy mieć te dwa. No to zobaczmy, czy my tu coś mamy. No nic nie mamy. No i tak, pasuje B M S a zresetować. Tylko tak, jak go tu zresetować teraz?
Czyli tak, tu na tej wtyczce, tutaj mamy minusa. No to plusa będziemy mieć tutaj i plus tutaj nam w sobie wchodzi gdzieś tam we wtyczusi. Tylko tak, tutaj mogą być jeszcze inne jaja, że B M S dopiero się załączy, jak tutaj jakiś sygnał dostanie na wtyczkę, także my możemy nie zobaczyć, że tutaj coś wychodzi. No ale spróbujmy podać to napięcie ładowania. Zobaczmy, czy ona działa. W sumie to jej nigdy jeszcze nie testowałem. No działa. A takie cieniuśkie przewodziki to kurde tylko u Chińczyków. No dobra, to podepnijmy to. Zobaczmy, czy tutaj nam się światełko zmieni. Minus tu mamy zaznaczony. No, bateria jest naładowana, to też może nic nam to może nie dać. No ale zobaczmy, czy nam tutaj teraz... Ej, które to były? Czy tu na wyjściu mamy jakieś wolty? Nie mamy. Oczywiście to o niczym nie znaczy, bo tak jak mówię, no tutaj dopiero może być aktywowane e, przez tam jakiś kontroler i tak dalej.